Tutaj nakręcę was po prostu.
Idziemy na walki zobaczyć.
Tak jest. Więc... Marcin, pamiętasz twoje walki w boksie olimpijskim?
Pamiętam, byłem ich 5.
Więc co możesz o tym powiedzieć? Podobno się biłeś z Mariuszem Wachem, przegrałeś.
No nie tak, ale 3-2. U niego na terenie w finale Mistrzostw Małopolski byłem też na Mistrzostwach Polski Młodzieżowców z Karolem Nowińskim boksowałem. Nie chcieli mnie dopuścić do tej walki, bo miałem tylko na koncie dwie walki bokserskie, obie wygrane. No i musiałem powiedzieć, że w kickboxingu jestem wicemistrzem Polski, dlatego mnie dopuścili. Dobra walka. Ja wszystkie te walki mam zarejestrowane.
Natomiast dlaczego miałeś tak krótką karierę amatorską? Ty miałeś 5 walk tylko.
Bo ja byłem zafascynowany Andrzejem Gołotą i boksem zawodowym. I ja chciałem po prostu zasmakować boksu zawodowego.
Więc jakie są twoim zdaniem różnice główne między boksem olimpijskim, nawet nie mówmy, że amatorskim, tylko taką formułą olimpijską i zawodowym?
Jest ich wiele, jest ich wiele, jest ich wiele. Przede wszystkim w boksie zawodowym bardziej chodzi o silne trafienie, a tutaj chodzi bardziej o takie punktowanie.
Taką szermierkę na pięści, tak.
Tak, tak, tutaj się zupełnie inaczej uczy zadawania tych ciosów. Ja pierwsze co pamiętam, jak byłem na tych treningach takich zawodowych pierwszych, to zupełnie to akurat trener Kuliński ze Śląska przestawiał mnie, to właśnie mi wtedy, ja wtedy naprawdę miałem szybkie ręce i przestawiał mnie i mówi: Marcin, nie zadawaj tak dużo ciosów, to mają być ciosy mniej, ale mocno i to ma być czuć i to jest, tak, tak, i to jest moim zdaniem główna różnica.
No inaczej, nie? Jakość, nie ilość.
No i poza tym trzeba inaczej trenować kondycję, skoro walki są długie, prawda? Tutaj są walki 3 czy 4 rundowe.
Rundowe.
Ja walczyłem jeszcze w walce pierwszej, jak było 5 razy 2.
O.
Później było 4 razy 2, a teraz chyba znowu jest 3 razy 3. No tak jak było kiedyś.
Myślałeś, miałeś, że tak powiem, chciałeś kiedyś powalczyć w lidze bokserskiej, bo w twoich czasach była, dzisiaj nie ma.
Walczyłem przed ligą bokserską, tam na przykład Adamek też tam walczył wtedy na tym meczu, Concordia Knurów Kleofas, tam walczyłem z Hałoniem, tak, i walczyłem przed tym meczem z Piotrem Hałoniem, więc ja tą atmosferę poczułem ligi, bo ci kibice tam wtedy bardzo żywiołowo reagowali, także ja to wszystko przerobiłem.
Kleofas Katowice. A to tradycje bokserskie, tak. Przerobiłeś, czyli można powiedzieć, że również spokojnie można cię nazwać byłym pięściarzem olimpijskim, tudzież amatorskim.
Ale to jak najbardziej, no to jest jakby, ja mam książeczkę także bokserską, także wszystko, wszystko, wszystko na temat.
<laughs>
Na razie.
Super, dzięki.
Dla portalu Pasja Sportu Walki Marcin Najman na targach bokserskich, dzień drugi w Kielcach. Witaj, Marcin.
Witam Was serdecznie i bardzo się cieszę, że nowe medium o tematyce sportu walki pojawiło się na rynku. To powiew pewnej świeżości i bardzo Wam kibicuję.
Więc bardzo dziękujemy. Natomiast Marcin, twoja popularność jest zatrważająca.
No bardzo mi miło.
Skąd się bierze ten twój fenomen?
Bardzo mi miło. Faktycznie bardzo dużą rzeszę fanów zyskałem, od kiedy przyszedłem do tego freakowego MMA i no tam głównie te wszystkie walki opierają się na emocjach. Ci młodzi ludzie bardzo żywiołowo do tego wszystkiego podchodzą i później efekty są takie, że faktycznie tak wielu tych młodych ludzi, ale nie tylko młodych, bo no ma jakąś tam sympatię, bardzo to jest miłe, bardzo to jest miłe.
Marcin, wywodzisz się z boksu, zatem jakie masz pomysły, żeby boks podciągnąć, albowiem no, mówi się, że jest kryzys i to nie tylko kryzys sportowy, ale także kryzys zainteresowania boksem. Ja tylko przypomnę galę Fame MMA w Gliwicach, gdzie tydzień wcześniej była walka Głowackiego i hala była wypełniona w połowie, a Fame MMA było wypełnione całe, że nie było nawet jednego wolnego miejsca.
Ja to, co mogę powiedzieć, to to, że ja się kompletnie, jako człowiek wywodzący się ze sportu, z boksu, z kickboxingu, ja się z tym nie zgadzam mentalnie. No ale to niewiele zmieni, bo taką mamy rzeczywistość i albo będziemy bić głową w ścianę, albo w pewnym sensie też się do tego jakoś dostosujemy. Wydaje mi się, że ta próbka takiego przystosowania się była już widoczna u promotora Andrzeja Wasilewskiego, gdzie podczas tej gali obok tutaj stojącego Łukasza Różańskiego z Arturem Szpilką wprowadził ten element, takie dwie walki freakowe, które miałem również okazję zapowiadać jako ring announcer, to zupełnie też nowe doświadczenie i to był jakiś element. Zobaczcie, że tam hala była wypełniona do ostatniego miejsca. Ja nie twierdzę, że walka Różański-Szpilka nie wypełniłaby tej hali, ale z drugiej strony dywagujemy, a może właśnie dlatego była pełna, że również ten element był wprowadzony, więc no trzeba jakoś się do tego dostosować. Eddie Hearn robi teraz walki tym youtuberom.
Tak, Marcin, tylko moje pytanie, jak się dostosować?
Zaraz do tego dojdę, tylko że zobaczcie, nawet Eddie Hearn, dziś najpotężniejszy promotor świata, wprowadza te elementy walki tego Jack Paula i tamtego jego brata, czy ja już nie pamiętam, jakie tam konfiguracje są. Oni normalnie funkcjonują w tym biznesie i generują bardzo duże przychody. Ja się powtarzam, to nie jest tak, że ja się tym fascynuję, no ale jako biznes, no nie można robić gali, do nich dokładać, no bo tak się nie da, no więc jakby jeżeli patrzymy na to też pod kątem biznesowym, to trzeba się do tego jakoś dostosować. Takie fora, jak są dzisiaj, uważam, są świetną platformą do promocji boksu. Szkoda, że ja o takich targach dowiedziałem się zupełnie przypadkiem, po prostu w związku z tym, że Andrzej przyleciał i się dowiedziałem, że z jakiej okazji, mówię Andrzej Gołota i I gdyby nie to, to ja bym w ogóle o tych targach nie wiedział. Więc w moim odczuciu świetna inicjatywa, ale powinna być dużo bardziej nagłośniona, widoczna, bo to jest świetny, naprawdę to, co tu widzę, to jest coś zrobionego w nowoczesnym stylu. Tylko że dzisiaj tutaj znajduje się nasze środowisko bokserskie. A tutaj powinni również być ludzie, którzy są kibicami, którzy są w ogóle ogólnie i musimy nad tym się dzisiaj skupić, żeby na następnych tego typu targach to było mnóstwo ludzi, kibiców, niezwiązanych stricte z boksem.
Marcin, ja ci powiem również taką moją refleksję, iż jak rozmawiam z wieloma zawodnikami, oczywiście o walce się rozmawia super i są świetnymi sportowcami, natomiast tobie zarzucają, że Marcin Najman zna od wszystkiego. Czy sądzisz, że właśnie również zawodnicy się powinni też wypowiadać na inne tematy, aby budzić ciekawość swoim osobom?
Ale to muszą mieć coś do powiedzenia.
Bo mówisz Marcin Najman, mistrz marketingu, ale skąd to się bierze?
No.
Przecież to się nie bierze znikąd.
Muszą też wiedzieć, o czym mówią, bo ja, jeżeli coś mówię, to ja mówię o swoich również poglądach. Wielu się może z nimi nie zgadzać, bo każdy może mieć inne poglądy, ale ja mówię o nich, bo jestem o nich przekonany. Wydaje mi się, że nawet Fiodor Łapin zauważył, jako już promotor, że bokser musi funkcjonować w social mediach dzisiaj. I cieszę się, że taki ortodoksyjny trener jak Fiodor Łapin również to dostrzegł. No dzisiaj muszą zawodnicy wychodzić naprzeciw tym wszystkim zjawiskom, które się dzieją.
Marcin, ty śledzisz, sam byłeś kiedyś bokserem olimpijskim w cudzysłowie, czyli amatorskim, miałeś 5 walk amatorskich, walczyłeś z Mariuszem Wachem, natomiast czy dzisiaj śledzisz galę Suzuki Boxing Night?
Niestety nie, natomiast widziałem gdzieś urywki i widziałem, że były również na bardzo wysokim poziomie. Andrzej Wasilewski też się o nich bardzo dobrze wypowiadał, więc jeżeli Andrzej się na ten temat dobrze wypowiadał, to jestem przekonany, że dokładnie tak jest i tak jak mówię, no widać powiew pewnych zmian, no i trzeba to kontynuować. Poza tym trener kadry Wojtek Bartnik to jest stosunkowo młody trener również, który jeszcze niedawno boksował i to też jest zaleta, uważam, bo to powinni robić ludzie, którzy czują ten boks taki, jak jest dzisiaj.
Oczywiście, że tak. Mi się właśnie wydaje, powiem szczerze, z mojej obserwacji, że Fiodor Łapin jest takim trenerem, który cały czas, on nie był zamknięty w swoich jakichś schematach, tylko się cały czas rozwijał. Natomiast zapytam również...
Ale to jest podstawa, ale to jest podstawa. To trener nie może opierać się tylko na doświadczeniach, które zyskał kiedyś.
Ale tak jest, Marcin, często.
Wszystko idzie do przodu, wszystko, wszystko. I ludzie muszą sobie z tego zdać sprawę. Jak ja zaczynałem trenować, to kto słyszał w ogóle takie słowo stretching? Kto słyszał w ogóle o jakiejś suplementacji? Wiele elementów w ogóle nie funkcjonowało, jakieś rolowanie po treningu. To są zupełnie nowe rzeczy, które trenerzy powinni zwracać na nie uwagę, bo na tym najwyższym poziomie Wygrywa ten, kto jest minimalnie lepszy. Tam już wszyscy są bardzo dobrzy, ale wygra ten, kto jest minimalnie lepszy. I to jest, myślę, klucz do tego.
Natomiast jakbyś miał zachęcić młodych ludzi do boksowania, to jaki byś użył argumentów, aby boks wygrywał również tą rywalizację z walkami wszechstylowymi czy z innymi formułami walk?
Powiem coś bardzo kontrowersyjnego i pewnie mnie za to nie polubicie, ale ja wcale nikomu nie będę polecał boksowania.
Proszę bardzo.
Bo żeby polecać boksowanie, to trzeba wiedzieć, że ten człowiek wystawia się na również duże straty zdrowotne. Ja nikomu tego nie będę polecał. Jeżeli ktoś to czuje i chce, super. Ale nie będę nikogo namawiał, bo to jest zbyt trudny i zbyt ciężki sport, żeby namawiać.
Zatem na przykład co sądzisz?
Dla mnie najtrudniejszy. Boks jest najniebezpieczniejszy sport na świecie, obok żużla.
Oczywiście, że tak.
MMA przy boksie to jest sport dużo mniej niebezpieczny.
No dobrze.
To te zagrożenia są w ogóle zupełnie inne, bo cóż to jest skręcenie, nie wiem, kolana albo nawet zerwanie ścięgien, czy zerwana łękotka, czy więzadła przy stratach, jakie niesie głowa przy tych najcięższych walkach. I gdzie w boksie czasami są walki po 10 rund i de facto no, 80% jest ładowane na głowę, więc ja nikogo nie będę zachęcał, ale z drugiej strony jest to piękny sport. No.
Natomiast jeszcze z trzeciej strony, dzisiaj się robią coraz bardziej popularne walki na gołe pięści. Tomasz Adamek wystąpił właśnie w konferencji Gromdy z Popkiem, więc no tam już zupełnie no ręką przecież się robi wszystko. Każdą czynność praktycznie życiową się wykonuje ręką, więc no to idzie jeszcze dalej w stronę typowego już takiego, nie chcę, no wręcz mordobicia bym powiedział.
Ja sobie po prostu nie mogę tego wyobrazić, jak ci ludzie, naprawdę podziwiam tych ludzi za to, że tak świadomie narażają się na kontuzję.
I Tomasz Adamek nie widzi tym jakby problemu.
Przecież po wszystkich tych walkach ręce moim zdaniem są do wymiany. No to ręce, którymi to, co powiedziałeś, robisz wszystko, nie tylko boksujesz, ale robisz, jesz, myjesz się, piszesz.
Jest, piszesz, wszystko.
One są bardzo, właściwie jeżeli nie najcenniejsze. I tak dawać sobie, i to jeszcze za parę groszy, przecież oni się tam biją za jakieś śmieszne pieniądze, za parę groszy jeszcze tak dawać sobie, rozbijać. Ja tego nie czuję, ja tego nie rozumiem, ale to jakby to jest, wiesz, wolność wyboru.
No myślę, że porównując jednak boks do walk na gołe pięści, przeskok jest bardzo duży. Marcin, nie zatrzymuję, wszystkiego dobrego życzę.
Wszystkiego dobrego i powodzenia w prowadzeniu nowego portalu.
Dziękuję bardzo, na pewno się przyda twoje wsparcie, więc dziękujemy jeszcze raz.
Cześć. Cześć.